Kolorując miasto na przeźroczysto, można zobaczyć w nim to, co zazwyczaj jest niewidoczne, tak jakby zajrzeć pod jego skórę. Miasto jawi się jako żywy, dynamiczny organizm. W jego wnętrzu można odkryć swoje własne marzenia i poczuć bicie jego serca.
Co jeszcze? Co jest sercem miasta? Pomyślcie sobie.
Jest rzeka.
Chodź, Kasia, chcesz napisać? Czekaj, no to napisz rzeka. I przykład załogi na statku to mógłby był kim?
Kapitan.
Tak, czyli napisz, że co robi? Co ten kapitan tam robi?
Rządzi. Przekazuje wiadomości z różnych części ciała.
Napisz, przekazuje wiadomości ludzi. Mhm. Bardzo dobrze.
Spotkanie.
Spotkania, kultura. Czekaj. Słowa, słowa, język, bardzo dobrze. No.
Historii.
Historia, no widzisz, co Patrycja pisze? Świadomość, dobrze. Ola, napisz kreatywność, super. Jakiego koloru może być serce miasta, jeśli jest rzeką? Tak? Na przykład. Mhm. Jakiego koloru może być mózg miasta, jeśli jest tak różnorodny? Kolorowy na przykład. A płuca? Dlatego, że stwierdzili tak, no jak jest aparat fotograficzny, to po co mamy robić rzeczy takie, jakie one są naprawdę? Zróbmy trochę z naszą wyobraźnią. I Pollock był też jednym z malarzy, który zaczął wymyślać rzeczy na swój sposób i on zaczął w ten sposób malować. No i co on robił z tym obrazem? Brał pędzla i rzucał farbę na swój obraz. Z pędzla, tak, z pędzla. No, spróbuj, zobaczysz.
No i te wiersze, które wy napiszecie, to będą takie formy poetyckie tak naprawdę. A w poezji może się zdarzyć wszystko, może być różne. Na przykład podłoga może mieć nogi. A czy to mogą być miejsca wyobrażone, które nie istnieją?
Tak, oczywiście najwięcej tak.
Tak.
Na przykład wyspa
No właśnie.
na wyspie Bermudach.
Bardzo dobrze.
Płuca miasta są zaczarowane i mogą chodzić, mówić, słuchać, oglądać, a serce może być wieczne. Włosy mogą strzelać pomarańczami i orzechami przyszłości. Płuca miasta oddychają powietrzem myślą.
Jestem sercem miasta, odżywiam Gdańsk powietrzem. Poeta pisze o tym, jak pękam, pękam z nadmiaru zmęczenia. Mucha czuje, jak jej serce brzyczy muzyką. Kamienice łapią <clears throat> oknami przezroczyste muchy. Węże jedzą Tomka kurtki żwawe. Piece kaflowe podnoszą chmury, to jest oczywiste.
Zamieszkałe serce. Przezroczyste może rozmawiać o morzu myśli. Może odnaleźć taneczne kroki fali jutra. Odkrywać tajemnice uczuć. Jego włosy mogą połaskotać wieczność. Rzeka jest sercem, które płacze.
Jeśli chodzi o pozycję, wszystko jest w porządku? Organy miejskie. Kto jest za organy miejskie? Dobrze. Czyli mamy organy miejskie. Kto chce zapisać? I ostatnie wyciągnięcie pędzla. Już?
Pojawia się osobista relacja z miastem, które staje się częścią wewnętrznego świata. Z obiektywnego, zwyczajnego miasta staje się osobistym przeżyciem.